Oh, Christ. Nathan just texted me.
U.
He says there won't be any evidence left after he's done.
Shit. We have to go to the junkyard right now.
A, dobra, teraz mamy powrót do, e, dobra, do tego wysypiska śmieci. A, okej, to może faktycznie mi się pomyliły te momenty wcześniej. Dobra, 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 czaję. Coś w tym jest. Czy dwa jeden zawał?
Stop stomping around, Chloe.
Right. Just get ready to use your rewind fast if Nathan tries to jump us.
No bo on chyba y, chciał się pozbyć tego ciała. Tego co pamiętam. Ale bangla, już nie. No już nie, już koniec imprezy, przykro mi. A, dobra, moja postać się rusza. Ech, tak, zapomniałam, że tutaj też trzeba y, się ruszać.
So creepy out here.
O, wiewiórka. <laughs> Znowu. Again. Dobra, Chloe, rusz dupsko. Hello. Hello.
You're gonna suffer, Nathan.
Jesus Christ. What the fuck? Co to było?
Max, when we catch Nathan, you better rewind so I can kill him over and over.
Oh, for God's sake, Chloe, you have to be quiet. We could die, okay?
No jak Max umrze, no to raczej nie będzie miała możliwości cofania w czasie.
Max, please hurry! Oh God, Max, look. She's still there.
Don't look, Chloe. Oh, no.
O, ty dziadzie jeden.
Chloe! Look out.
I Chloe umiera po raz ósmy.
Chloe.
Prosto w łeb. Kurde. Mówiłam, że pan Jefferson jest najlepszy. <laughs>